Tak, teraz czas na finałową trójkę.
Bo mam ustawienie 3-4-3, finałową trójkę. Ja mam tak, dwóch napastników, takich prawy napastnik, lewy napastnik i taki, no też można go określić wolnym elektronem, taki cofnięty, raz napastnik, raz gra na szpicy, no trudno to określić, ale trochę bardziej cofnięty, bo jednak bazuje na tym, że on wbiega czasami z drugiej linii niż to, że gra bardziej na szpicy.
Tak, może ty najpierw. Mhm. Ja mam z kolei zawodników ustawionych w taki sposób, że jest dwóch takich klasycznych skrzydłowych grających przy linii, ale wysoko.
Mhm.
I ta dziewiątka w środku, zawodnik taki, który też ma za sobą trochę przestrzeni, żeby się wrócić po piłkę, żeby ewentualnie, wiesz, jak on wyjdzie, to któryś ze skrzydłowych biega za niego, więc ja to sobie tak bardziej wyobrażam. Czyli u mnie bardziej w linii, u ciebie bardziej taki no, trójkąt, ale trójka, którą my tu mamy, no to zdecydowanie jest nieprzypisywalna do pozycji.
Tak, mamy pierwszego z tej trójki, ja umieściłem na prawym napastniku Leo Messiego.
A ja na prawym skrzydle dam Messi.
Leo Messi. Dla mnie bardziej prawy napastnik, bo wolę jak on wolę bardziej jak on kreuje grę od środka pola, jak zaczyna kreowanie gry właśnie bardziej z głębi pola, środka pola i potrafi to robić bardzo dobrze.
Znaczy on w ogóle jest bardziej już napastnikiem niż skrzydłowym, mimo tego, że tam zaczynał. On jest ofiarą własnego sukcesu.
On jest ofiarą własnego sukcesu.
On przyzwyczaił wszystkich do takiego poziomu, który jest nieosiągalny prawie dla nikogo.
On jest ofiarą własnego sukcesu.
I zwyczajnie, no, jeżeli on w ciągu roku strzela 58 goli, to niektórzy są jakby, że niby jest w dołku.
21 asyst. Nie wiem, zawiedzeni, że on jest w dołku.
Oczywiście, jeżeli zawodnik jest w dołku i gra w ten sposób, no to faktycznie świadczy o nim, co on robi, kiedy w dołku nie jest, ale fakt faktem, że Messi trochę loty obniżył, mimo tego no i on na obniżonych lotach całą konkurencję z jednym wyjątkiem zostawia w tyle.
Jakim cudem on jest w dołku? Każdy chyba chciałby być w dołku. No może dlatego, że właśnie oceniamy go przez pryzmat osiągnięć Ronaldo.
Pryzmat Ronaldo,
Tak jak Ronaldo miał bardzo dobre osiągnięcia, ale Messi miał większe, to ocenialiśmy go, że nie, no Messi lepszy, Ronaldo słabszy.
ale to się może teraz trochę mści na Messi, bo on przyzwyczaił wszystkich do tego, że mimo tego, że Ronaldo jest blisko, zawsze jest za nim.
A teraz mamy na odwrót. No może trochę tak. No ale teraz powiedzmy sobie... Ale weźmy sobie sytuację, że Ronaldo teraz strzela po te 60 bramek kilka sezonów pod rząd i nagle strzela w pewnym sezonie 40. A wszyscy to po prostu by ręce załamywali.
Przecież przyjdą takie sezony, ale żyjemy w bardzo unikatowych czasach, gdzie mamy dwóch zawodników na naprawdę najwyższym tym poziomie i nie wiem,
Są w kwiecie wieku i ten Messi... Messi w tym roku słabszy od Ronaldo, ale
może to jest dwójka najlepsza w historii.
nasi dziadkowie mówili o Di Stefano, nasi ojcowie o Bońku, o Platinim. My będziemy na pewno mówić naszym potomkom o Messi i Ronaldo.
O Messim, o Ronaldo, a kto wie o kim jeszcze, bo no póki co do potomków nam na szczęście kawałek.
Na ten moment na pewno Messi i Ronaldo i mówimy o Messim, który jest teoretycznie w dołku, a strzela 58 bramek, 22 asysty, pokonuje rekord Raula, jeśli chodzi o bramki w Lidze Mistrzów, rekord Raula, jeśli chodzi o bramki w europejskich pucharach, rekord Telmo Zarry, jeśli chodzi o bramki w Lidze Hiszpańskiej.
Rekord Telmo Zarry w lidze.
No ludzie, co on musi jeszcze więcej dokonać, żeby znaleźć się w najlepszej jedenastce, a na pewno jest w tym momencie drugim najlepszym zawodnikiem na świecie.
Ale uważam, że Messi ma niesamowite indywidualne zdolności, ale też No po prostu, no to jest zawodnik, którego nie da się pominąć w takich pozycjach, bo taki zawodnik się zdarza raz na pokolenie.
Dokładnie, nie da się po prostu, nie można, nie należy pominąć.
Dokładnie, bo to nie wypada.
Dokładnie, dokładnie, nie wypada.
I tak, jest.
Tyle rekordów pobił, tyle bramek strzelił, tyle asyst. Zdobył wicemistrzostwo świata, pomimo tego, że nie zasłużył na najlepszego zawodnika mundialu, ale zdobył to wicemistrzostwo świata.
Ale jeszcze kończąc wątek Messiego też, no powiedzmy sobie wprost, no jeżeli, bo to jest zawodnik, którego ciężko przypisać do jakiej pozycji, więc tak naprawdę jak już ty masz Kroosa i Lahma, ja mam Kroosa i Mascherano, to nad nimi już Messi mógł grać na każdej pozycji, więc to jest też taki zawodnik, który zawsze się w tej 11 znajdzie, bo on może być wszędzie usytuowany, więc to też świadczy o nim, jaki to jest wszechstronny zawodnik.
Mhm. Dokładnie tak, dokładnie tak.
I mówię, tu można go lubić bądź nie lubić. Nikt, kto oglądał chociaż pół meczu piłki nożnej, nie zaprzeczy, że Messi jest wielki, bo jest
Szacuneczek jest. Że Messi jest słabny, że Messi jest wielki. Lewy napad, lewy skrzydłowy.
o
Cristiano Ronaldo, najlepszy zawodniku 2014 roku, bezsprzecznie.
i 13 też w sumie.
No, mówiłem o 2014 roku. Zawodnik, który zasłużył w 100% na złotą piłkę, osiągnął tytuły.
Znaczy w sumie ja nie wiem, czy opłaca nam się tutaj marnować nagranie. No ktoś,
Nie powiedzmy wprost. Wymieńmy jego statystyki, jego osiągnięcia z drużyną i tyle wystarczy, bo wszyscy oglądali jego na boisku. Więc tak, z drużyną mistrzostw, zdobył Ligę Mistrzów.
czyli to najważniejsze, no pobił rekord bramek strzelonych w jednej edycji.
Dokładnie. Dokładnie, w jednej edycji Puchar Króla, Klubowe Mistrzostwo Świata, rekordy teraz bije razem z Realem, więc...
No rekordy, no zaraz zapewne, nie, jeszcze nie prześcignął Raula w Lidze Mistrzów.
Nie, jeszcze nie.
No to zaraz go pewnie prześcignie, z Messim się pewnie jeszcze pościgałem do końca roku, no po prostu piłkarz kompletny i w sumie ja nie wiem, czy tak, 60 goli w roku, no to
Pobił. 60 bramek w tym roku. 60 bramek. 60 bramek. On w Realu ma chyba nawet średnią bramek powyżej jednego.
on w ogóle ma wszystkich meczów rozegranych w La Liga mniej niż goli strzelonych, więc o czym my w ogóle tu mówimy?
Powyżej jednego. No wiem, no mam dokładnie, no o tym powiedziałem.
No
Najlepszy zawodnik w tym roku, bezsprzecznie, nie ma co na to argumentować. Jeśli chcecie na siłę się z tym walczyć, to obejrzyjcie trochę na YouTubie jego skrótów.
tutaj naprawdę, no jeżeli ktoś się nie zgadza, no to jest to dziwne, no dobra, ale to jest nasze zdanie i myślę, że się z nami zgodzi 99% społeczeństwa, więc
Na YouTubie zapraszam. Jeśli ktoś jest najlepszym zawodnikiem na świecie, to jednocześnie ląduje w najlepszej jedenastce.
to musi być w tej jedenastce. Więc ten lewoskrzydłowy to jest u nas Ronaldo i nie ma co tutaj się rozwodzić, bo każdy wie, co on umie i jak on gra.
Myślę, że nie ma co się rozprawiać nad jego. No i u mnie ten taki napastniczek, fałszywa, raz typowa dziesiątka, raz fałszywa dziewiątka.
I ostatnia pozycja. A u mnie typowa dziewiątka.
Typowa dziewiątka, fałszywa dziewiątka, raz nad dziesiątka, nad skrzydłowy uznawany za skrzydłowego. U mnie to jest Tomek Miller. A u ciebie? Też Tomek, czy kto inny?
Tomek Miller.
Mów wprost!
Ostatnich sekund. U mnie Diego Costa.
Kto to jest? Diego Costa.
Mimo wszystko Diego Costa.
Szanuję twój wybór, ja wybieram Tomka Millera. Gość, który do pewnego momentu był uznawany za prawego pomocnika. Ale jak ja jego oglądam, to tak. Jeśli byłbym obrońcą, który kryje Millera, Szczerze mógłbym go zlekceważyć. Gość wygląda...
Znaczy Müller generalnie, wiesz co, kiedyś
No, wygląda źle, no słuchaj. Słuchajcie, obciągnięcie getry do
jak zawodnicy sprzed 40 lat.
połowy przy.
Chudy, zgarbiony, jakiś taki nieogolony do końca nawet.
Dobra, chudy, zgarbiony, nieogolony, no tak niepozornie wygląda. W ogóle jak patrzysz na niego, to nie masz, w ogóle nie myślisz o tym, że on może być jakimś genialnym zawodnikiem, a jest naprawdę genialny, bo...
Znaczy to jest, wiesz co, kiedyś czytałem dziś na jego temat, że to jest zawodnik z tak niesamowitym instynktem snajperskim, że on stojąc w narożniku i opierając się o chorągiewkę i tak by dostał tą piłkę po 9 rykoszetach.
Ale to tak wygląda, że się nie angażuje.
Tak, oczywiście, że to ja mówię tutaj i nagle się pojawia tam, gdzie gole strzelają się praktycznie same.
A jest w tej grze to jest, a jest w grze. Bramka.
Tu dołoży nogę, tam głowę, tutaj coś uderzy.
A najlepiej później jeszcze wszyscy mówią, no co on tylko dołożył głowę, a później jeszcze minie dwóch gości i dogra jakiemuś, no.
Zawodnik w wieku 25 lat ma 10 goli strzelonych na mundialu i wydaje mi się, że wcale nie musi utrzymać tego tempa, a i tak prześcignie Mirosława Klose, bo no jest niesamowicie skuteczny, zwłaszcza w reprezentacji.
A i tak prześcignie. Na pewno, na pewno. Właśnie, w reprezentacji.
To jest też to, bo on w klubie, on też taką cichą pracę wykonuje w klubie, bo w klubie jest Robben, jest Lewandowski, tak.
Tak, cichą, taką brudną robotę, a i tak tam strzela bramki, asystuje. Naprawdę zawodnik, który, no wiadomo, jak każdy Niemiec i zawodnik Bayernu, coś w tym roku osiągnął.
No tak, znaczy ja go przede wszystkim szanuję niesamowicie za to, że to jest taki zawodnik z takimi klasycznymi umiejętnościami strzelania bramek.
Coś w tym roku osiągnął.
Jak byli Inzaghi, byli Van Nistelrooy, Raul, taki już
Jak Gerd Müller. Dla mnie Müller zasłużył tym, że mundialem i samym też wpływem na to, jakie trofea zdobył zespołu, w której grał.
mundialem. No, zagrał koncert na mundialu.
Więc Tomek Müller u mnie,
Tak, i u mnie Diego Costa i tutaj może od razu ktoś zauważyć, że skoro Costa przede wszystkim grał w Atletico, które ja uważam za objawienie poprzedniego roku i po prostu styl gry Costy i to, jak on wykonuje pracę i przede wszystkim to był najważniejszy czynnik, który zadecydował o tym, że jednak wybrałem Costę i Millera.
bo Diego Costa zagrał dobry mundial. Mhm.
Costa przeszedł do najtrudniejszej ligi dla napastnika chyba. Bo przyszedł do ligi angielskiej, gdzie obrońca cię kryje i jak go przejdziesz, to on nie myśli już o tym, że koniecznie musi sięgnąć piłkę, ale ciebie. I to jest zawodnik, który wszedł do ligi angielskiej i 14 goli strzelił do tej pory.
No, mi się wydaje, że Müller sobie... A Müller nie jest tylko napastnikiem, on sobie sam potrafi wywalczyć, nie?
Każdy napastnik żyje z podań, a Costa ile bramek strzelił po jakichś dryblingach też i przede wszystkim też odbiór.
No ja wybieram Müllera ze względu też, powiedziałem już, na tytuły.
No Costa niesamowicie jest waleczny. Oczywiście Miller zagrał świetny mundial i tutaj naprawdę no, dla mnie osobiście wielkiej różnicy by nie było, gdybym wybrał Millera, a Costę. Wybrałem jednak Costę, bo już powiedziałem dlaczego, a też chciałem trochę, żeby te nasze jedenastki się różniły, mimo tego, że w tym roku nie było aż takich kontrowersji na wielu pozycjach, więc tak naprawdę u nas różnice są niewielkie. Jednakże no wybrałem tego Costę i uważam, że też zasłużył na to miejsce, bo świetnie zagrał w Atletico. Gdyby nie on, to Atletico na pewno by nie osiągnęło tyle, ile osiągnęło. Ciekaw jestem, co by było, gdyby nie jego kontuzja w finale Ligi Mistrzów, bo tam on pod koniec sezonu był ciągle kontuzjowany. Mógłby coś zamieszać, bo jego wojny z Pepe, no to po prostu creme de la creme.
I również w lidze angielskiej, no, przyszedł i naprawdę gra świetnie.
Podsumowaliśmy napastników w tym odcinku, czyli mamy całą naszą jedenastkę, mamy naszą, nazwijmy to, powiedzmy proszę, Once de Gala.
Napastników jest cała skompletowana jedenastka, więc niech będzie, niech będzie.
Once de Gala, dokładnie. Mamy Once de Gala 2014 roku i wszyscy już są?
Pozostał jeszcze ktoś, kto to poprowadzi.
Właśnie, pozostał ktoś, kto to poprowadzi, pojawi się to już za 2 dni. Mam nadzieję, że troszeczkę Was zmieszaliśmy z pewnymi zawodnikami. Mam nadzieję, że będziecie to komentowali.
Że są powody do komentarzy i do dyskusji, bo na pewno nie ma takiego składu, żeby się każdy na niego zgodził.
Dokładnie, że są powody do komentarzy i dyskusji. No dokładnie, więc to było Subiektywnie Po Gwizdku. Na razie, cześć.